Ogólnie za którym pojeżdżam.
Ale te lampy z tyłu.
Tak?
Tak, te silniki najlepiej dają radę.
Tylko żeby to mocniejsze motory, oni tam mają w większości 1.4 800 koni, nie? Ale pod 100 koni nie podciągają.
Tym Leonem bym jechał turbionym, ale też takiego.
Ale on z turbiną był?
No turbiony był.
Tak? A co miał na turbo?
1.8, no.
To on powinien to
Ale on to zaraz gdzieś tam stanął, później znowu podłączył do niego.
A bo niskie są kurwa wtedy Leony. Jakby miał sprężynę wyższą, to może by się udało i teraz
Ja to jadę zaraz. Tak gorąco.
No i jeszcze to kurwa trzeba go strzelić. Może już dubla dostał.
Na scenie kabaret Malina, Królowie Żyta.
Tam gdzie spałem jatkę, dziś jest
Staszek, Tadeusza weź za rękę, żeby po tych schodach
Sasza idzie, Sasza?
Tak, już się, dobrze.
Ale się ludzi naszło! Witamy serdecznie, moi kochani!
O Boże!
A, naszło się trochę, dobra.
Bombę ma na sprzedaż.
Witamy serdecznie wszystkich, kochani. O, tutaj już byli, o, to ci już byli u nas.
Tak?
Witam serdecznie, cześć, cześć, kochani. Cześć, dobry. Całuję rączkę.
Szanowni Państwo, witamy, witamy serdecznie w Chąśnie. Powiat łowicki, ziemia łowicka, witam, cześć, przyjacielu. <laughs> Nowe zęby wasze, bo tak się świecą z daleka.
Ale wypastowany jest do góry.
Witamy, witamy, zapraszamy, zapraszamy królowie Żyta już.
Tam jest, ja lecę z lewej strony. Tam lewa strona, chodźcie, chodźcie! Ale tu jest ludzi, ci Romek powiem.
Robi się, robi się trochę, no.
Jak na jarmarku.
To może jakaś pielgrzymka tu przeszła i została.
Krótkie spodenki, tam, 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 kamera, kamera tam, tam.
O tak, tak.
Pomachaj do nas, dziecko. O, macha, wyżej, wyżej, żeby cię wszyscy zobaczyli.
O, jest, jest, jest.
Widzę, że masz parcie na szkło. O Jezu, nie chcę, nie chcę.
O, tak.
Akurat zaraz tu będzie pod sceną.
Ale jest, widzisz tą nóżkę?
O, ej, teraz do przodu wystawia nogę.
No ale tą nóżka to jest tak, podchodzisz do niej i patrzysz na te nogi i mówisz: cześć maleńka, ale masz piękne nóżki. Jakie szyny, taka stacja.
Tylko żeby na końcowej stacji okazała się łysa polana, a nie włoszczowa czasami, bo to różna moda na fryzjera jest także w tym momencie.
A daj spokój. Nie no.
Szanowni Państwo, w tym momencie za chwileczkę koncert Zbyszka z...
No coś tam, dyskietkę dałem tam technicznym. Walkmana mają, to będziemy puszczać.
Słuchajcie, jadąc na każdą imprezę robimy sobie taki wywiad środowiskowy, żeby wiedzieć, z kim się ma do czynienia. Do Chąśna my jechali, mówię, zatrzym się do kierowcy miejscowość wcześniej, żeby się dowiedzieć coś na temat Chąśna. Kto jest z Chąśna? Ręka do góry. Jest troszeczkę, ale to ci, co są spoza okolicy, to uwierzcie mi, dowiedziałem się miejscowość wcześniej pod takim lokalną oazą, czyli sklep spożywczy. Tam stali tacy mecenasi i mi opowiedzieli o panach, przede wszystkim o chłopach z Chąśna. W Chąśnie podobno no wszystko, zobaczcie, impreza zawodowo, wszystko się toczy, nawet chmurki rozegnane, helikopter to wszystko robi. Tu podobno w Chąśnie chłopy dojrzewają zawodowo, nie wiedziałem. Od takiego małego funflaun jak dorosło w Chąśnie, powiat łowicki, to zawodowiec. W Chąśnie chłop jak ma 20 lat, to podobno, a dojrzewa zawodowo, jest jak kelner. Jeszcze nie doniósł, a już rozlął.
U nas kobity, jak mają 30 lat, a dojrzewają kontynentalnie, to są jak Europa. Zjechane wzdłuż i wszerz. U nas kobitki, jak mają 40 lat, to są jak Australia. Oddalone i wysuszone. U nas kobiety, jak mają 50 lat, to są, a dojrzewają kontynentalnie, to są jak Antarktyda. Wszyscy wiedzą, gdzie leży, nikt nie chce jechać. No i co się dzieje z kobietami u nas po 60? U nas kobitka, jak i 60 mijo, to wam powiem, jest tak jak z Chąśnym. Tutaj, gdzie jesteście. Piękna okolica, ale dziura jak chuj. Dzięki wielkie, Roman Wielkopolski.
Moi kochani, może teraz oddamy głos mojemu wspólnikowi, panu Tadeuszowi. Pan Tadeusz, mój wspólnik, to jest w ogóle fenomen, jeżeli chodzi o żarty, o suchary wszelkiej maści. Nawet mogę wam zdradzić, że taki teleturniej oglądacie Familiada. Jest takie coś, Familiada jest i tam Strasburger.
Jeszcze jest, dopóki żyje, no właśnie.
Dość.
Proszę Państwa, proszę Państwa, o czym myśli nauczycielka, jak uczy dzieci w szkole? Nie wiecie?
Poczekaj, tutaj może pani... Ale proszę tutaj, skąd pani przyjechała? O Jezu, ja się wystraszyła, bieduka. Skąd pani przyjechała?
Mysłakowa. Z Mysłakowa.
Ile kilometrów?
15.
15 kilometrów. O, to się kurwa najechałaś, no.
Wiecie, proszę Państwa?
Pytanie było.
Wiecie, o czym nauczycielka myśli, jak dzieci uczy w szkole? Nie wiecie. Ja wam powiem. Ona myśli, kiedy będzie przerwa, bo nie ma czasu się podrapać. A nauczyciel o czym myśli?
Stop, stop, dobrze, tłumaczę. Teraz można klaskać i się śmiać. Klaskam! No, no, bo to starszy człowiek, wiadomo, on nie łapie.
A nauczyciel o czym myśli, jak uczy dzieci? Kiedy będzie dzwonek, nie?
Brawa, brawa, o to chodzi. No, mówiłem, to jest górnolotny humor, także. Ale Tadziu, ten najsłynniejszy w każdym programie.
Romek zaraz się znajdzie. Proszę Państwa.
On idzie swoim tokiem myślenia.
Przyszła sobie kobieta do lekarza. Lekarz się pyta, co pani dolega? No koń mnie kopnął. Gdzie? Koło Sieradza. Dziękuję.
Koniec!
Koniec, koniec, brawa, brawa. Starsi chyba bardziej łapią, młodzi nie bardzo. Na koszarach szukają dwóch, co uciekli. Z koszar. Stasiu mówi tak, trzeba uciekać, ale obok chłop miał gospodarstwo, stodołę, on do mnie mówi tak: Romuś, do tej stodoły tam nas nie znajdą. My buch do tej stodoły, słuchajcie, ale tam leżała skóra od krowy obok łeb. No to było 30 lat temu, chłop mógł robić ubój rytualny, wtedy jeszcze to było dozwolone. Wymyślił Stanisław, że się przebierymy za krowę. Mówi do mnie tak: Romek, ubierz ten łeb, naciśnij ty krowy na swój łeb, ja stanę za tobą, tą skórą krowy się przykryjemy, ja będę robił na zadku, nie poznają.
Staszek, tak było.
My wstawimy na zapraszam.
Kurwa się pyta, który utwór. Organizator gdzie? Zaraz mu 5 stów obciąć. Nie zapłacił.
Nie, coś jest jakiś...
Organizator nie zapłacił. Dobra, gra.
Aha.
Dobra. O, tutaj widzę mecenas zakręconą, już se przyśpiewuje. O, kurwa, ale lord. Co masz bluzkę z czego to masz? Z Ferrari? Nie, z Dolce i Ruchana, to jest teraz w modzie.
Okazało się, że uregulował, a więc puszcza się.
Jest, jest, przelew dotarł.
Także Zbysiu, scena jest twoja.
Lecimy! Coś tam mu kurw... Chodź, to rączki do góry, pokażcie, że jesteście, chodź! Poprzez naszą białą puszczę szła studentów cała zgraja. Gdy spotkali ładne dziewczę, to się tak pytali zara, czy pani puszcza się ta podoba? Czy pani sekret ten wyznać chce? Czy pani puszcza się ta podoba? Trochę na pewno założę się. Czy pani puszcza się ta podoba? Wielkie brawa na pani sekret ten wyznać chce. Czy pani puszcza się ta podoba? Trochę na pewno założę się. Chodź to, łapki!
Hop, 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 hop.
Tam tyły też, jesteście? Hop!
Zapraszam tutaj wszystkich pod scenę i tutaj przed nami wystąpi Andrzej Rosiewicz. Dosłownie za 5 minut.
Więcej witaminy mają polskie dziewczyny. Tydzień temu nie byłem na ciągnikach w Zduńskiej Dąbrowie. Szkoda.
Tylko nie spadnij! Tyłem nie zejdę, bo się padnę.
To tędy.
Tędy nie zejdę.
Mój stary star. Jak to było? Andrzej Rosiewicz na scenie, trzeba wracać. Krótkofalowcy, pozdrawiam Mariusza Pamiętę z Warszawy, kto się tym interesuje.